Dzisiejszy świat pokazuje, że w pojedynkę takim małym firmom coraz trudniej jest konkurować właśnie z tymi wielkimi sprzedawcami. Od razu na myśl przychodzi mi rynek sklepów spożywczych, bo kilka czy kilkanaście lat temu na tym rynku istniały praktycznie tylko prywatne, takie małe sklepy spożywcze. Oczywiście pojawiały się pierwsze hipermarkety, pierwsze supermarkety, czyli Biedronki albo Lidle. Natomiast te małe sklepy spożywcze prowadzone na osiedlach, w mniejszych miejscowościach, no miały się świetnie. I kiedyś trudno nam było sobie wyobrazić to, że mogą zniknąć. No, pojawiła się Żabka i w parę lat wszystkie praktycznie pojedyncze, małe sklepy po prostu zginęły. No i w tej chwili przychodzi mi na myśl od razu porównanie do rynku sprzedaży używanych samochodów, bo te wielkie korporacje mają się coraz lepiej, ci mali sprzedawcy coraz częściej tą walkę na rynku, tą walkę o klienta przegrywają, chociażby ze względu na to, że nie mają takiej siły zasięgu, takiej siły marketingowej, czy najzwyczajniej w świecie zwykłych budżetów. I to jeden z powodów, dla których powstał program Samochody z Gwarancją, bo program Samochody z Gwarancją ma łączyć takich klientów, którzy chcą w bezpieczny sposób kupić używany samochód z autoryzowanymi sprzedawcami, czyli takimi sprzedawcami, którzy są gotowi sprzedawać samochody z gwarancją z jednej strony, a z drugiej strony spełniają określone warunki programu i odróżniają się od zwykłych większości, sorry, że to powiem, ale handlarzy, którzy na tym rynku występują.